Rozdział 108. Nasz żołnierz jest jak plastelina. 12. Pułk ułanów poluje. Starszy ułan Łupik jednego Niemca ubił z LKM-u, a jednego ranił. Ułan Jałowiecki cały dzień miarkował obyczaje jakiegoś Niemca, dręczącego nas okrutnie z granatnika. Panie poruczniku, ja wiem, jak on wyłazi, szepnął gorączkowo. I nim zdążono się zorientować, wyczołgał się na przedpole. Cały pluton obserwował harc. Nie widać było ani Jałowieckiego, ani Niemca. Nagle posłyszeli pyknięcie pojedynczego strzału. Naszego. I w chwilę potem podrzut rąk po stronie niemieckiej i łuk lecącego w powietrzu granatnika, który nie zdążył wystrzelić. W miejsce, z którego pyknął Jałowiecki, skierowały się niemieckie serie i nie wiadomo było nic. Ale okazało się, że ocalał i metr po metrze się wyczołgał. Poluje i piechota. Oto, co się zdarzyło dzisiejszej nocy ze strzelcem Kałaską, uważanym powszechnie za ofermę. Wśród obopólnego podniecenia stron wojujących, wobec niepewności, co najbliższe rozkazy przyniosą, wobec niepewności, co pocznie przeciwnik i wobec jasnej dla każdego szeregowca sprawy, że jest to prowizorium, które nie może się ponownie spetryfikować w wojnę pozycyjną, wytworzyła się nadwrażliwość, każąca oczekiwać niebezpieczeństwa lada moment. Stan taki sam, jaki widziałem na Żbiku, o którym mi mówił podporucznik Żołnierczyk, kiedy stwierdzał, że po naszej stronie znajdują się Niemcy, którzy się przekradli i strzelają krótkimi seriami, wskazując cele swoim moździerzom. Żołnierze się przysięgali, że widzieli dwie takie serie, strzelające z dwóch różnych miejsc pod kątem. Punkt przecięcia się dwóch smug miał wskazywać na gniazdo naszych moździerzy. Żołnierz Karpackiej, słysząc przez cały dzień coraz to z innej strony charakterystyczne krótkie perkoczące seryjki, mówili porozumiewawczo. O, perkacz znów strzela. Wytworzyła się legenda o na wpół zwariowanym, odciętym, zabłąkanym Niemcu.
Nic dziwnego, że żołnierz palił się do wykrycia tych dywersantów i miarkował, oglądając się po krzakach, czy gdzieś którego nie napyta. Między innymi poszedł na ochotnika patrol z 6 strzelców, gdzie zasygnalizowano taką serię. Idą ostrożnie, aż tu na drzewie coś się porusza. Nie zdążyli się jeszcze połapać, a tu widzą, ktoś z drzewa na dół manierkę na sznurku spuszcza i słychać głos proszący, aby nalać wody. Okazało się, że oferma Kałaska umyślił, że najlepiej będzie zapolować na dywersanta po chłopsku, na zasiadkę. Dopieroż było śmiechu. Kałaska, obserwator artyleryjski. Na odcinku Kresowej, który jest obszerniejszy i bardziej skomplikowany, polowanie jest głębsze i ofiarne. 16. Baon wysłał z drugiej kompanii patrol 17 żołnierzy pod dowództwem podchorążego Mierzejewskiego. Patrol miał 2 zabitych i 8 rannych. Wieczorem przybywają z Santa Michele jeszcze 2 plutony trzeciego szwadronu czołgów. Znów jeden zapiera się na drodze saperów, bo mu się psuje instalacja. Worek piasku, to znaczy droga saperów, zatkana. Otrzymuje dowództwo umowny meldunek. Jeszcze choć 20, jeszcze choć 15 minut, błagają rozpaczliwie majdrujący czołgiści. Ale czas nagli. Czołg zostaje strącony. Woda płynie. Idzie meldunek. Dzień cały od samego rana. Drży tak jak teren przed wybuchem wulkanu. 5:20 meldują prace ziemne na Hannibalu. 593. Patrol porucznika Fuglewicza pracę ostrzelał. Dwóch Niemców poległo, reszta pierzchła. 5:35 przychodzi meldunek o schwytaniu dywersanta legitymującego się dokumentami zaginionego strzelca trzeciego baonu Barana. 9:30. Nieprzyjaciel, najwidoczniej opierając się na zeznaniach naszych jeńców, otwiera bardzo dokładny ogień na ścieżki mułów. Zabitych 5 Cypryjczyków, 26 mułów, rannych 5 naszych dozorujących żołnierzy. Silny ogień? Zapewne przed odejściem Niemcy wyzbywają się amunicji. Pocieszają się nasi optymiści. 12:02. Wbrew optymistom samoloty meldują 100 pojazdów mechanicznych wiozących Niemcom posiłki. Jeśli im tak pilno, że w dzień wiozą, to pewnie w nocy uderzą, prorokują pesymiści.
15:30. Przychodzi meldunek, że na 593 Niemcy zakładają miny, rozciągają druty. Zmęczony żołnierz przy byle jakiej działalności nieprzyjaciela melduje o natarciu. Wreszcie pod wieczór staje się to, co ostatecznie w którymś punkcie zdarzyć się musiało. W tyle za wwindowanymi pepancami stały CKM-y porucznika Capa z batalionu CKM-ów. Wypatrywał oczy cały dzień porucznik Cap, karmiony tatarskimi wieściami. Gdy zmierzchło, poczęli go Niemcy ostrzeliwać świetlnymi seriami. Wiele pocisków uderzających na skrzydła rykoszetowało, zmieniało kąt i biło na stanowiska naszych CKM-ów z prawa lub z lewa. Porucznik Cap telefonuje do sąsiada z prawa, podporucznika Gurbiela z 12 Pułku Ułanów, który trzyma stanowisko ze swymi CKM-ami. Otoczyli dywersanci, jak pan długo wytrzyma? W porucznika Gurbiela również biją te boczne pociski. On również jest przekonany, że to nieprzyjaciel obszedł. Ocenia, że nie utrzyma się dłużej jak pół godziny. Pękły nerwy. CKM-iarze rzucili się do ucieczki. Wpadli na czwarty batalion stojący w odwodzie, porwali jego żołnierzy ze sobą. Tu przypisek. Opisy bitew są zwykle tak retuszowane, mówił mu jeden z wyższych dowódców, że młodzież nabiera fałszywego pojęcia o wojnie. Wszyscy na tej wojnie są piękni, dzielni, mężni, bohaterstwo nic nie kosztuje. Nawet trupy są perfumowane w tych opowieściach wojennych, bohaterskie i nie śmierdzą, mówił generał Sulik. Czy pańska książka nie będzie zbyt somosierska? Niepokoił się pułkownik Piątkowski. Panie, tylko niech pan się strzeże, teraz to już płynie czarna lipa w tych opowiadaniach. Raz po raz prosili uczestnicy. Wszystko tam miały być chojraki na FF. A przecież żołnierz to człowiek. Dowództwo to rozumie. Porucznik Cap otrzymał Krzyż Walecznych za akcję adriatycką. Są różne momenty, a bohaterzy niezmiennie wysuwający w przód jedną nogę stoją tak niezmiennie na pomnikach. Ale nie w życiu. Podporucznik Gurbiel to ten, który z pierwszym patrolem ułańskim wpadł, nie zważając na nierozpoznany, zaminowany teren, do klasztoru i zawiesił proporczyk. To ten, który w bitwie pod Piedimonte dowodził 33 karierami. To ten, który potem walcząc w kampanii adriatyckiej został ciężko ranny i amputowany.
Jesteśmy otoczeni! Już uciekają grupki z trzeciej kompanii, która w tym dniu pełni funkcję nosicieli i której żołnierze kręcą się po terenie. Częściowo z pierwszej kompanii, jacyś żołnierze z plutonu pionierskiego, jakieś resztki drugiego baonu, wpadają na nosicieli ułańskich. My ostatni! Dowódca nosicieli, porucznik Świderski, przybył do korpusu aż z Harbina, gdzie się wychował, włazi na stok. Żadnego niemieckiego natarcia nie widzi. Krzyczy na swoich ułanów, aby hamowali panikę. Panikę tę rzucają się gasić. Kto w Boga wierzy? Zaalarmowany major Racięski, zastępca dowódcy pepanców, który dowodzi ciężkimi moździerzami, telefonuje do wwindowanych pepanców. Zająć stanowiska z LKM-ami, bo jakaś panika. Sam nie wiem, co jest. W tej chwili pocisk przerywa mu łączność i major Racięski nie wie, co jest do końca. Ale już na skutek jego telefonu porucznik Ptasznik ze swoimi tomiganiarzami przecina uciekającym drogę przy cmentarzyku hinduskim. Stanął z pistoletem, jego żołnierze z odbezpieczonymi tomiganami. Przed nim jeszcze dopadł kapitan Maszewski z szóstego baonu, rekordzista szybkobiegacz przedwojenny. Zaryła się przed tomiganem Maszewskiego uciekająca wataha. Już przytomnieją, już wstyd im okropny. My nic nie wiemy, panie kapitanie, krzyczeli, że Niemcy tuż. Panikę zlikwidowano. Ale stojący tuż przy Anglikach, już przy zameczku, kombinowany szwadron porucznika Tabaki z 12 Pułku Ułanów jeszcze po 2 dniach wyłapał aż tam zapętanego panikarza z białą chustą na karabinie. Ten nasz żołnierz jest jak plastelina, kość z kości Polski. Jak polskimi były Chocim i, niestety, Piławce. Wrażliwy, podatny na bodźce. Wiele można z nim zrobić i wiele z siebie wyda. Otrzymuję ciekawy list, pisany zaraz po pierwszym natarciu, który Bóg wie jakimi drogami odnalazł mnie w tak szybkiej drodze. Patrzę na podpis. Mękarski. Czytając list, uświadamiam sobie, że to osadnik z wołożyńskiego powiatu, wzorowy i zamiłowany gospodarz. Miałem kiedyś odczyt w obozie w Iraku. Po odczycie dopchał się do mnie, stanął na baczność. Panie redaktorze, melduję, że rodzinę całą przewiozłem przez Rosję, uratowałem. Głos mu drgnął. Począł szukać w kieszeni munduru, wyciągnął coś nabożnie zawiniętego w papier. A ten artykuł o mnie, pana redaktora, to ja przez całą Rosję przewiozłem. Rozwinął. Na zetlałym papierze gazetowym rozeznałem, jak stoi wówczas tam w swojej osadzie Skrzyplewo, również na baczność, trzymając w ręku wyhodowanych kilka kłosów okazowej wielkości.
Dumny jestem, że jestem szarakiem, pisał Mękarski. I wreszcie nadszedł dzień, 11 maja, gdzie teraz ci zapłacę, wrogu, za moje. Choć mi dokuczały boleści w żołądku, supłałem w duszy. Boże, daj siły, abym wytrwał. I ślę pociski artyleryjskie wrogowi, to za Warszawę, to za Wilno, dodając humor chłopakom. To, za co cierpiałem niesłusznie, co byłem ośmiany, to za to, co szef Duda nazwał mnie szmato w rocznicę 25-lecia, to za to, że porucznik Henoch kazał mi worki nosić pod górę, to za to, że podpojądzel, że niewiernym jest dla mnie teraz przysła chwila, ja ci, szwabie, posyłam żelazne bekony. Niech ci idą na zdrowie. Przychodzi ciężkie dźwiganie. Ja na siłach upadam, wtem działonowy Dębski podnosi mi ducha. Ja się poznałem. I mój wiek 48 się odmładza. Myśl kieruje, że syn z pancernego wozu bije, co przypiął sobie jeden rok, mając 17 lat, aby grzmocić wroga. Drugi syn montuje nam wozy. A ty, szwabie, poczekaj, teraz ja jestem mocniejszy jak w 18 roku. Ja ci zapłacę, coś zabił moich peowiaków w 17 roku. I za matkę coś zamordował w 40 roku i za brata mojego coś mu wwiózł dwóch synów do Niemiec. Boże, dodaj siły do walki, a czyn będzie wykonany. Pan redaktor rozumie moją duszę, bo mówi z głębi serca i będzie wiedział, co robić. Tak, panie Mękarski, wiem, co robić. List pana drukuję. Jeden, za te wszystkie, któreście do mnie pisali. List o tym żołnierskim zadośćuczynieniu, za długie miesiące szkolenia i za przykrości służby. Dłoń pana ściskam za te wszystkie dłonie. Te wszystkie dłonie, które jak dłoń pana wtedy w Skrzyplewie, też miały swoje pełne kłosy. Późno już było, kiedym otrzymał ten list. Przy polowym łóżku zgarbiony czeka doktor Horowitz na powrót mułów i pisze do młodej żony, którą właśnie poślubił i zostawił w Palestynie. To dziś 15 maja, imieniny mojej żony. Dzieci zawsze fotel ubierały girlandą kwiatów. Panie Mękarski, doktorze Horowitz, dajmy spokój z pisaniem tych listów. Ostrożnie przewracam się na drugi bok na swoich noszach. Czekaj, szwabie. Boże, dodaj sił. Plączą mi się po głowie słowa listu i obmyślam, żeby nie zmarnować jutrzejszego dnia.